Witam wszystkich maniaków motoryzacyjnych na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj coś dla niedowiarków, czyli tych, którzy twierdzą, po co wymieniać olej w silniku, po co o niego dbać, po co dobra jakość oleju w silniku. Przecież co 30 tysięcy można zalać, byle co wymieniać, nie wymieniać i tak samochód będzie jeździł. Ja nie wymieniam oleju wcale i jeżdżę. Ja też nie wymieniam i jeżdżę. Wymiana co 10 tysięcy to naciąganie klienta. Spójrzcie na to. 24 tysiące kilometrów na jednym oleju, zobaczcie, co się stało. Obraz gaz? I to nie jest rozwalone koło pasowe. Niestety nie, coś padło w silniku najprawdopodobniej albo w rozrządzie, albo w napędzie pompy oleju. Właśnie zabieramy się za rozbiórkę. Dowiemy się, damy znać u nas na kanale. Trzymajcie się.